Byliśmy bardzo krytyczni wobec idei i wobec realizacji przekopu przez Mierzeję Wiślaną. Po pierwsze, założenia ekonomiczne, które podawał PiS, wydawały nam się kompletnie nierealne. Po drugie, nie wierzyliśmy także w opowieść o tym, że nagle skokowo wzrośnie poziom bezpieczeństwa kraju i naszej suwerenności. Po trzecie, obawialiśmy się o zniszczenia ekosystemu samej Mierzei i Zalewu Wiślanego. Dziś przekop, przekop został otwarty, czemu towarzyszyła wielka feta partyjna PiS. Pojawia się pytanie, co dalej? Po pierwsze, podtrzymujemy nasze zastrzeżenia. Eksperci od transportu morskiego i śródlądowego spierają się o to, czy przekop zwróci się za pięćset lat, czy za tysiąc lat, czyli nie zwróci się nigdy. Poziom bezpieczeństwa nam przez przekop nie wzrośnie, poziom zagrożeń nie zmaleje. Należy docenić, że Polska ma nową, głównie żeglarską atrakcję turystyczną, która będzie przyciągać uwagę i zapewne turystów. Ale czy na pewno dzisiaj stać nas na atrakcję po dwa miliardy złotych sztuka? Skoro przekop już jest, należy zrobić wszystko, żeby wykorzystać jego możliwy potencjał. A więc po pierwsze, to ze środków państwa, a nie lokalnego samorządu należy zbudować cały tor wodny do portu w Elblągu. Inaczej nie ma mowy o transporcie jakiejkolwiek zauważalnej ilości towarów. Konieczna jest inwestycja w rozbudowę tak zwanego transportu intermodalnego w Elblągu, tak żeby towary mogły do portu nie tylko przypłynąć, ale też opuścić go na szynach. Konieczne jest podawanie przez rząd informacji o realnych kosztach utrzymywania przekopu i toru wodnego. I wreszcie potrzebne jest stworzenie białej księgi, co zrobimy, białej księgi wydatków związanych z tą inwestycją. Skoro przekop już jest, nie ma co opowiadać, że go zasypiemy albo zbudujemy od nowa. Trzeba jak najlepiej wykorzystać potencjał tego, co zostało zbudowane za ogromne pieniądze z kieszeni podatnika.